Cześć, nazywam się Danuta Sowińska i dzisiaj jestem w mieszkaniu Agnieszki Noworól w Krakowie. Agnieszka, jesteś z IG.
Tak.
Jakbyś mogła powiedzieć, czym zajmujesz się Ty w firmie?
Mhm.
I będziemy dzisiaj rozmawiać o zarządzaniu różnorodnością, diversity and inclusion, gdzie Agnieszka jest specjalistką. Interesujesz się od 3 lat zagadnieniem i ciekawi mnie właśnie, jak to się zaczęło w Twoim przypadku. Od czego?
Mhm. Ja zaczęłam pracę w IG ponad 3 lata temu. To jest mała brytyjska firma, która robi wielkie rzeczy. My doprowadzamy produkty finansowe i platformy do tradowania dla klientów na całym świecie, ale robimy to przy pomocy 1800 osób, więc mała firma robi duże rzeczy. I to jest firma, która bardzo mocno stawia na różnorodność od samego początku. Cały zarząd firmy jest bardzo pro, jeżeli chodzi o jakiekolwiek działania związane właśnie z różnorodnością i usprawnianiu tej różnorodności, podejścia do różnorodności w firmie. No i ja gdzieś tam naturalnie znalazłam swoją przestrzeń w firmie, nie mając żadnej specjalnie przypisanej roli jak D&I, ale taką przestrzeń znalazłam dla siebie, żeby robić różne rzeczy, żeby rozmawiać o tematach LGBT, żeby rozmawiać o tematach kobiet i żeby rozmawiać o tym na globalnym forum, a nie tylko w obszarze Krakowa. Osobiście zajmuję się tam KYC, czyli poznawaniem klientów i jakby tego, czy mogą oni z nami w ogóle współpracować, badaniem ich przeszłości finansowej, więc to jest zupełnie niezwiązane z diversity and inclusion, ale mam ogromny zespół, 70-osobowy i w tym zespole każdy jest inny i każdy ma inny background, inne pochodzenie, wierzenia, przynależność do mniejszości i to takie zarządzanie różnorodnością jest niezmiernie ważne, jeżeli chce się po prostu być dobrym liderem.
Zaczęłaś mówić o tym, że tak naprawdę temat różnorodności u Ciebie zaczął się od tego, że zespół był różnorodny, a to nie firma narzuciła diversity and inclusion, a to ludzie, którzy tutaj w Twojej firmie pracują, czyli osoby, które już pochodzą z różnych, można powiedzieć, przesłanek zarządzania różnorodnością, czy jest to wiek, czy jest to płeć, czy jest to pochodzenie etniczne, religia, orientacja psychoseksualna. Od jakiej przesłanki w Twojej firmie zaczęłaś?
Przede wszystkim ja musiałam zbudować zespół od zera, w związku z tym dla mnie niezmiernie istotne było to, kogo rekrutuję i jak wiele rozmawiamy o wartościach podczas rekrutacji.
Mhm.
Bo tak naprawdę to jest początek do tego, kogo się wpuszcza do firmy.
Mhm.
Jeżeli się rekrutuje osoby o pewnym profilu i ma się bardzo gdzieś tam ograniczone podejście do rekrutacji, wtedy ten zespół nigdy nie będzie różnorodny, bo będziemy po prostu zatrudniać ludzi o tym samym profilu osobowościowym i to będzie bardzo w moim mniemaniu trudne, żeby potem stworzyć takie inkluzywne środowisko, bo no, podobne osobowości mogą w pewnym momencie wchodzić w konflikty, tak?
Mhm.
I dobrze jest mieć ten balans i dobrze mieć różnorodność.
Mhm.
Więc w moim podejściu do rekrutacji to był numer jeden. Druga rzecz, która była super istotna, to to, że firma może nie mówiła dużo o D&I i o różnorodności, ale po prostu wcielała w akcję pewne działania, które po prostu były związane z rozwijaniem tego D&I. I to się działo tak po prostu z automatu. Nie? W pierwszej kolejności ze względu na swoją orientację po prostu poszłam do mojego szefa i powiedziałam, że chciałabym zrobić coś dla społeczności LGBT w krakowskim biurze i założyliśmy network, ale ten network był zakładany przy pomocy Londynu.
Mhm.
Tam biznes sponsorzy z Londynu przyjechali specjalnie, żeby zrobić speech do całego centrum, żeby wyjść przed całą populację naszego centrum i powiedzieć o tym, dlaczego to jest ważne i dlaczego musimy mieć to tutaj w Krakowie też aktywny network musi tutaj być, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to nie było tak, że ja sobie coś nagle zaczęłam tam działać, wymyśliłam i byłam w tym sama, tylko ja od razu z automatu dostałam wsparcie od wszystkich.
Mhm.
Nie było dyskusji na ten temat.
To jest bardzo ważne teraz, co mówisz, ponieważ jeżeli w Polsce społeczność, która jest bardzo mocno atakowana, społeczność LGBT+, i osoby w firmie wychodzą z inicjatywami, to tak jak mówisz, często w Polsce zostają sami.
Mhm.
A ty dostałaś jednak ogromne wsparcie w firmie IG. Jak myślisz, jeżeli miałybyśmy polecić, miałybyśmy podpowiedzieć osobom, które chciałyby stworzyć taki zespół LGBT Network w swojej firmie, Rainbow Network, To jak myślisz, jakie pierwsze kroki taka osoba właśnie powinna zrobić? Czy na podstawie Twojego doświadczenia, jak Ty byś to podpowiedziała?
Na pewno trzeba zdobyć zainteresowanie bardzo wysoko postawionych menadżerów decyzyjnych w firmie, ze względu na to, że to oni będą też twarzą projektu, nie tylko osoba, która to koordynuje, ale też musimy mieć tak zwanego biznes sponsora, więc w tym przypadku ja poszłam do szefa całego centrum, porozmawiałam z nim o tej potrzebie, potem skontaktowałam się też z networkiem w headquarters w Londynie i zapytałam się, jak to tam działa, jak możemy się w ten pejzaż jakoś też wejść jako nowy network i rozmawiałam też z biznes sponsorami z Londynu, którzy już markowali swoją sobą, że tak powiem,
Mhm. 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 Mhm.
ten network londyński. No i to był pierwszy ruch, że w ogóle powiedzieliśmy ludziom, że chcemy coś takiego zrobić, więc zaprosiliśmy te osoby z Londynu, żeby przyjechały do Krakowa, zrobiliśmy zebranie dla całego centrum i wytłumaczyliśmy, dlaczego to jest ważne i o co nam chodzi.
Mhm. Mhm.
I tam nie było nacisku na to, że to będzie klub dyskusyjny dla osób LGBT, tylko że to będzie klub zrzeszający też allies, czyli osoby naszych sojuszników. Dla nas ważniejsi są sojusznicy, bo to, że mamy populację osób LGBT plus wśród naszych pracowników, to jest oczywiste. I to, czy oni chcą wyjść z tym na zewnątrz, czy nie, i zrobić coming out, czy go nie chcą robić, to jest ich sprawa, ich indywidualna sprawa i nikt ich do tego nie zmusza.
Mhm. Tak. Mhm.
I też w ramach networku mamy taką możliwość dołączenia się na zasadzie incognito, anonimowo kompletnie, gdzie ci ludzie dostają wszystkie maile i powiadomienia o eventach, natomiast jedna osoba w całym biznesie, która oczywiście administruje ten network, wie, kto to jest, natomiast nikt więcej tego nie wie.
O. Okej.
I to jest, myślę, też takie tworzenie bezpiecznej przestrzeni dla pracowników, którzy nie chcą robić coming outu w pracy, a jednak chcą być częścią, tak.
Mhm. Czują wsparcie. Mhm. Okej.
Natomiast wiesz, no ta kwestia tłumaczenia całej populacji, <laughs> czemu to robimy, <laughs> jest bardzo ważna, nie? Wszyscy muszą zrozumieć, że to nie jest tylko właśnie niszowy klub dyskusyjny, <laughs> tylko że to jest poszukiwanie sojuszników, którzy nie są z tej społeczności, ale nas wspierają i chcą stworzyć takie środowisko pracy z nami wspólnie, które będzie dla nas bezpieczne i my będziemy się czuli akceptowani i będziemy mieli wolność bycia sobą po prostu.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy te coming outy też się dzieją same naturalnie, nie? Bo ja odkąd otworzyliśmy network, miałam już chyba z 5 czy 6 coming outów w firmie, które się wydarzały po prostu dzięki temu, że ludzie zaczęli czuć się bardziej komfortowo w swoim otoczeniu pracy.
Wow.
Więc no to jest proces, tak? Te coming outy się nie będą zdarzały co miesiąc czy co dwa, one mogą się dziać na przestrzeni, nie wiem, 3, 4 lat. Natomiast to, że ci ludzie mają tą przestrzeń, jest bardzo istotne.
Mhm.
I jeżeli oni widzą, że ta przestrzeń się buduje non-stop, że to nie są wyrwane z kontekstu akcje raz na pół roku, tylko że ten temat jest i on jest aktywny, ale też nie nachalnie aktywny, to wtedy to zaczyna działać po prostu.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Agnieszko, wspominałaś o tym, że wdrażanie diversity and inclusion łączy się z biznesem. To znaczy w momencie, kiedy jest zarządzanie różnorodnością, to firmy widzą duży pozytywny aspekt tego, że firma działa dużo bardziej elastycznie, co ponosi za sobą dodatkowe zyski. Jakbyś mogła właśnie o tych zyskach powiedzieć?
No zyski są, wiadomo, nie do końca aż tak mierzalne, bo to zależy od poziomu zaangażowania danej firmy, ale na ogół z tych badań, które dotychczas gdzieś tam były prowadzone na różnorodnych zespołach w korporacjach, to zespoły, które są zarządzane w ogóle przez takich bardzo otwartych liderów i otwartych właśnie na różnorodność liderów, mają 17% więcej szans na osiąganie wysokich wyników niż zespoły zarządzane przez liderów, którzy po prostu nie zwracają w ogóle na to uwagi.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to już jest pierwsza sprawa, bo performance w korporacji i to, jak podchodzimy do wyników, jest niezmiernie istotny.
Mhm.
Wszyscy mamy jakieś cele, gole i no po prostu to jest jakby klucz tego, co korporacja ma osiągnąć.
Mhm.
A mimo to, jak wprowadzimy tą różnorodność, no to te wyniki dzieją się szybciej, lepiej po prostu.
Tak.
I też zaobserwowano, że 20% populacji podejmuje lepiej decyzje podczas pracy,
Mhm.
dzięki temu, że pracuje w środowisku, gdzie to D&I jest istotne, tak?
Mhm.
Więc to jest niezmiernie ważne, bo bardzo często my mamy takie role w korporacjach, gdzie trzeba podjąć szybko decyzję, trzeba szybko reagować i jeżeli jesteśmy rozproszeni na myślenie o tym, czy czujemy się bezpiecznie, czy nie, czy mamy wsparcie i akceptację, czy nie, no to czujemy się też mało sfokusowani na tym, co mamy osiągać, tak?
Mhm. Mhm.
A w momencie, kiedy przejdziemy do zespołu, gdzie jest duża różnorodność i duże wsparcie tej różnorodności, to te decyzje podejmujemy o 20% szybciej. I też generalnie wdrażanie diversity and inclusion obniża znacznie koszt nieobecności w pracy. Zaobserwowano, że w firmach, które są bardziej otwarte i różnorodne i akceptujące różnorodność, jest mniej osób na zwolnieniach lekarskich.
Wow.
I to tak średnio wychodził 1 do 2 dni rocznie mniej, L4 w tych firmach. I jest też dużo większe zaangażowanie pracowników w pracę i w życie firmy niż w firmach, gdzie tej pracy z różnorodnością nie ma.
Mhm. Niesamowite.
Także tak naprawdę poziom też kolaboracji, czyli współpracy z innymi działami, z innymi oddziałami firmy wzrasta o 29% dzięki temu, że firma jest inkluzywna.
Nie. Mhm.
Więc to są takie wskaźniki bardziej biznesowo nakierowane, ale wydaje mi się, że bardzo istotne jest, jak zaczyna się w korporacji rozmawiać właśnie, ten pierwszy krok, kiedy zaczyna się rozmawiać z senior managementem odnośnie sensu posiadania takiego networku, to można wyjechać z takimi statystykami i firmy takie jak Google, takie jak Lego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lego jest chyba najlepszym przykładem tutaj, jeżeli chodzi o diversity and inclusion. Duńska firma, która po prostu robi wszystko, co można robić w tym obszarze.
Mhm.
I tam poziom obecności pracowników, zaangażowania pracowników i też poziom obniżania kosztów rekrutacji, bo to jest niezmiernie istotne.
Mhm.
My w momencie, kiedy mamy pracownika, który czuje się nieakceptowany i czuje się osaczony, bo nie może być tym, kim jest w firmie, to prawdopodobieństwo, że stracimy takiego pracownika, jest ogromne, co generuje bardzo wysokie koszty, jeżeli chodzi o rekrutację.
Mhm. Tak. Mhm.
Bo to się wiąże z tym, że my musimy płacić agencjom rekrutacyjnym, musimy prowadzić ten proces, to zajmuje czas liderom, pieniądze, koszt treningu, przystosowania nowej osoby do pracy, więc jakby te koszty są naprawdę dość wymierne w tym wypadku.
Mhm. Mhm. Świetnie. A to są badania na podstawie Twojej firmy?
To są, nie, to są badania akurat z artykułu Juliet Burke i Andrea Espedido i oni pisali o tym dla Harvard Business Review w marcu 2019.
Mhm.
I to był taki artykuł Why Inclusive Leaders Are Good for Organization and How to Become One. To był taki trochę przewodnik po tym, jak się stać inkluzywnym liderem i co jest ważne, jakie są ważne aspekty tego bycia inkluzywnym liderem.
Mhm. Świetnie. Świetnie. Bardzo, bardzo ważny aspekt, bo Kiedy pytacie się mnie, kiedy na spotkaniach przychodzę i mówię, że zarządzanie różnorodnością jest istotne, to mówiąc o konkretnych liczbach, ja się staję bardziej wiarygodna, firma staje się bardziej wiarygodna, dlatego że dokładnie te dane mówią o zysku. Jeżeli diversity and inclusion z artykułów, które czytam, z książek najnowszych, które też wychodzą na polskim rynku, właśnie jest informacja, że D&I będzie prawdopodobnie tym wiodącym wskaźnikiem do tego, w jakim kierunku firma ma się rozwijać. Czy ty odnosisz takie same wrażenie?
Tak, ja myślę, że im młodsze pokolenia zaczynają pracować, tym ważniejsze jest dla nich poczucie jakiegoś połączenia z resztą ludzi, którzy z nimi pracują.
Mhm.
Jest niezmiernie istotne środowisko pracy. Pokolenia milenialsów są mniej, w moim przekonaniu i z mojego doświadczenia, mniej nastawione tylko i wyłącznie na zysk, ale też są nastawione na jakość środowiska, w którym pracują i jest to dla nich niezmiernie istotne, więc oczywiście firmy muszą wdrażać te praktyki D&I, natomiast co jest też dla mnie bardzo ciekawe, to to, że trzeba odróżnić wdrażanie od wypełniania celów, bo to się zdarza i są firmy, które wdrażają pewną strategię tylko po to, żeby mieć to na swojej liście
Mhm. Mhm. Czekaj.
odhaczonych aktywności, tak, które się muszą wydarzyć. Myślę, że w mojej firmie super jest to, że to nie chodzi tylko o to, żeby to było i żeby się nazywało, że jest, tylko to chodzi o to, żeby ludzie naprawdę czuli, że my w to wierzymy, to jest dla nas cel sam w sobie, żeby było otwarte i wspierające otoczenie pracy i żebyśmy po prostu jakby mieli świadomość swoich uprzedzeń czasami i pracowali z tym, a nie udawali, że ich w ogóle nie mamy.
Mhm. Mhm.
No bo każdy ma jakieś swoje przemyślenia na dany temat i tego się nie da pozbyć, jesteśmy tylko ludźmi, tak?
Mhm.
No.
To jest świetne, co teraz mówisz. Jeszcze przed nagraniem rozmawiałyśmy na temat tego, że często w grupach, kiedy mówimy o tym, że będzie spotkanie na temat zarządzania różnorodnością, jest od razu wielka fala hejtu na tego rodzaju spotkania, jako że wchodzi tak zwane lewackie myślenie, prawda? A nie chodzi właśnie o całą tą myśl osób, które są po lewej stronie, ale chodzi o wszystkie osoby, prawda?
Tak.
Jak ty to zrobiłaś, powiedz? Jak zaczęłaś rozmawiać?
Zdecydowanie no, trzeba też W takich momentach zastanowić się nad tą drugą stroną, tak? Bo jeżeli sami chcemy być inkluzywni, no to musimy zgodzić się na to, że będziemy dyskutować z osobami, które mają kompletnie różne poglądy od nas.
Tak.
I to jest pierwszy krok, że tak naprawdę osoba, która wdraża diversity and inclusion, nie może oceniać tego, że ktoś nie chce, że tak powiem, akceptować społeczności LGBT. Trzeba z tym dyskutować i trzeba edukować te osoby, ale nie należy ich zmuszać, bo nie widziałam jeszcze ani razu kogoś, kto poprzez przymus zmienił swoją opinię, tak?
Mhm.
No to jest absurd. Także zaczyna się od dyskusji, od edukowania, ale żeby w ogóle edukować, to trzeba wyjść od indywidualnego postrzegania rzeczy i spotkać się na sesji, gdzie można pogadać o tym, jakie mamy przekonania i zderzyć się z przekonaniami innych w taki bardzo konstruktywny i niekonfliktowy sposób.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest możliwe. Ja do tego stosuję tą metodę Points of View, która jest świetnym narzędziem do pokazywania ludziom unconscious bias. Do tego, że każdy z nas je ma.
Mhm.
Nawet jeżeli chodzi o wygląd, nie wiem, styl ubierania się, to, co ludzie potrafią zobaczyć na zdjęciu, na fotografii, to, co ludzie potrafią zobaczyć na fotografii i jak potrafią ocenić osobę po fotografii, już łatwo pokazuje, że mamy te szufladki w głowie i bardzo łatwo przyporządkowujemy pewne cechy do pewnych zachowań.
Mhm. Tak.
I od tego trzeba wyjść. Ja myślę, że jak zacznie się z ludźmi o tym dużo rozmawiać, a dopiero potem zaczyna się wchodzić już na konkretne tematy, to jest dużo bardziej efektywne, niż jak się przychodzi do firmy i mówi, teraz was będziemy edukować na temat osób LGBT, dlaczego musicie mieć takie osoby w firmie, no i jeszcze by się przydało, żeby było 5% i takich, i takich. No i to się zaczynają robić już liczby i to nie jest naturalne ani szczere, tylko po prostu wymuszone dbanie o D&I.
Mhm. Mhm. No właśnie. Spotkałam się też z taką opinią, że osoby pracujące czy w korporacji, czy w MŚP mówią o tym, że dobrze, żeby było to D&I w firmie i zróbmy tą politykę różnorodności, która tak naprawdę w ogóle nie ma się w żaden sposób do tego, jak pracuje firma, tak? W której na przykład 90% to programiści, mężczyźni, a 10% to stanowią na przykład kobiety w HR bądź też księgowe. Powiedz, czy jest jakiś sposób, żeby zweryfikować, czy firmy, które się na przykład zgłaszają do fundacji, czy na przykład chcą podpisać kartę różnorodności, żeby zweryfikować, czy Czy to jest pozorne, czy to jest fasadowe, czy to jest właściwe? Jak myślisz, czy ma sens w ogóle robienie tego, czy może faktycznie róbmy to wszyscy, może coś się z tego uda?
Ja myślę, że powinniśmy robić to wszyscy, bo nie ma metody weryfikacji. Nawet jeżeli to jest fasadowe, to jak już sama powiedziałaś, w firmie, w której jest 90% mężczyzn i 10% kobiet, dla samego faktu, żeby te kobiety czuły się w miarę bezpiecznie w tym całym układzie, fajnie jest mieć politykę, do której się zawsze można odnieść w ekstremalnych przypadkach, prawda?
Mhm.
To jest niezmiernie istotne. Jeżeli firma nawet podchodzi do tego jako do jednego z wielu zadań, przykro, ale dobrze by było mieć tak czy siak taką politykę.
Okej. Mhm. Mhm.
Bo jednak ta populacja, która jest w mniejszości, jest w stanie mieć wtedy jakieś narzędzie do pracy z dyskryminacją na przykład.
Okej. Mhm. Okej. To bardzo ciekawe, bo spotykamy się z wieloma ostatnio artykułami, gdzie informacje na temat nieprzestrzegania praw pracowniczych, już nie mówiąc o prawach człowieka, jest mocno łamane, prawda?
Mhm.
Czy posiadając właśnie taką politykę różnorodności, osoby, które czują się niewłaściwie traktowane, uważają, że prawo pracy jest łamane w tym zakładzie czy w tej firmie, powinny mówić o tym głośno? Jak Twoim zdaniem powinno to wyglądać? Czy tak jak wcześniej problemy rozwiązujemy w rodzinie?
Nie, ja myślę, że to są tematy bardzo ważne i te osoby, które czują się w jakiś sposób dyskryminowane, właśnie dzięki tym politykom, które mogą być nawet fasadowymi politykami i dzięki networkom, które powstają, mają takie punkty kontaktu, do których mogą podejść i porozmawiać o tym problemie i wyciągnąć to na zewnątrz.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że zawsze warto jest o tym rozmawiać z managementem, z działem HR, tylko ważne jest to, jak ta dyskusja przebiega, bo jeżeli dział HR, czy nie wiem, zarząd, czy management tworzy przestrzeń do konfliktu, to wtedy tworzą się kolejne etapy tego konfliktu i to się zaognia.
Okej.
Natomiast jeżeli podchodzimy do tego w taki sposób, że wiemy, jak wygląda rozwiązywanie konfliktów, mamy kogoś w firmie, kto się na tym zna i wie, jak prowadzić dyskusję w konflikcie, to właśnie jest duża szansa, że taka osoba się nie zwolni, taka osoba nie będzie szła do sądu, tylko to zostanie po prostu przedyskutowane wewnątrz firmy i znajdzie się złoty środek na to, żeby wyjść z tej sytuacji.
Mhm. Mhm.
I ja myślę, że każda firma była w takiej pozycji. Oczywiście na przykład sprawa IKEA jest dość skrajnym przykładem tego, że no pewne firmy nie akceptują w ogóle żadnego wyłamania się z pewnych zasad diversity and inclusion i też dobrze, uważam, że no każdy ma swoją receptę na to, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast no, trzeba mieć coś w zanadrzu, żeby dyskutować.
Mhm.
Taka polityka jest potrzebna po prostu.
Aga, powinnam zadać Ci jeszcze jakieś pytanie? Coś chciałabyś jeszcze powiedzieć?
Myślę, że fajnie by było powiedzieć o tym, że ryba zawsze psuje się od głowy. I ludzie są chętni do pracy i zawsze zmotywowani. Czasami ta motywacja im spada z jakichś przyczyn.
Mhm.
I w momencie, kiedy mamy na miejscu w danej firmie dobrych, mocnych liderów, przepraszam, bawię się tutaj kablami.
Spokojnie.
Kiedy mamy w firmie na miejscu wyedukowanych liderów, liderów, którzy są otwarci i liderów, którzy są gotowi do rozmów i do tego, żeby używać różnych technik negocjacyjno-coachingowych do tego, żeby dojść do porozumienia, to diversity inclusion się stanie trochę samo.
Mhm.
Więc ja bym polecała i zaczynała w tym wypadku od dyskusji na samej górze i zachęcania szefów korporacji, którzy siedzą na samej górze, są w bardzo wysokich pozycjach, są decyzyjnymi osobami.
Mhm.
Zachęcałabym do dyskusji z nimi i do tego, na ile oni są otwarci, bo tak naprawdę ich otwartość będzie odzwierciedlała się w otwartości liderów poniżej i w tym, jak te zespoły będą funkcjonowały.
Mhm. To jest świetne rozwiązanie. Myślę, że naszą ideą czy Fundacji Diversity Polska jest to, żeby zaczynając od Pomorza, przyjeżdżamy po doświadczenie do Krakowa, <laughs> żeby w Gdańsku właśnie w Trójmieście firmy wdrażały różnorodność przez naturalną ścieżkę, tak jak mówisz, przez edukację osób na samej górze, ale przez taki sposób bardzo naturalny, tak? Czy to przez coaching, czy przez edukację, czy tak jak wcześniej mówiłaś, sesję, czy na przykład zadawania pytań, czy jakiś panel dyskusyjny. Świetny sposób do tego, żeby zacząć rozmawiać o diversity and inclusion i żeby, tak jak właśnie powiedziałaś, Agnieszko, żeby ono naturalnie pojawiło się w firmie. Tego Wam życzę.
Ja również <laughs> wszystkim bardzo mocno tego życzę. I jeszcze tylko jedna rzecz o tym inclusion.
To jest niesamowite, że my tworząc strategię diversity and inclusion zapominamy o tym drugim słowie, o tym inclusion.
Mhm.
<laughs> I jak zaczynamy dyskutować, to próbujemy kogoś do czegoś przekonać, a to nie jest o przekonywaniu, ja myślę.
Mhm. Mhm.
Tylko to jest o dopuszczaniu głosu wszystkich i moderowaniu tej dyskusji tak, żeby się nikt nie poobrażał.
Mhm. Tak zróbmy.
<laughs>
Tak stosujmy D&I do tego, żeby być inkluzywnym i do tego, żeby zapraszać wszystkie strony do rozmowy, ponieważ często słyszymy o tym, że osoby, które bronią religii, czyli też wartości, których zostali nauczeni od samego początku istnienia swojego, egzystencji, żeby też one powiedziały, dlaczego tak bardzo mocno bronią wartości i zobaczenia, co nas łączy. Bo może się okazać, że mamy te same wartości, a możemy stać po zupełnie innych stronach. Dzięki, Agnieszko.
Dokładnie. Dzięki wielkie.
Do zobaczenia.